Siemanko wszystkim, z tej strony Przemek i witam was ponownie na naszym kanale. Z okazji kończącego się okienka transferowego przygotowałem dzisiaj dla was wideo pod tytułem 8 zawodników, którzy muszą zmienić swój klub przed Deadline Day. Jeśli lubicie nasze treści i chcecie być na bieżąco z naszymi filmami, to pamiętajcie, by zostawić suba oraz kliknąć dzwoneczek, a jeśli podoba wam się ten filmik, no to pamiętajcie, by zostawić pod nim lajka. A my tymczasem przejdziemy do listy. Numer 1. Joao Cancelo. Jeśli rok temu ktoś by mi powiedział, że jeden z najlepszych prawych obrońców na świecie, czyli Joao Cancelo, znajdzie się na peryferiach Manchesteru City, to za Chiny bym mu nie uwierzył. Ale jednak to się wydarzyło. I mamy taką sytuację, gdzie Joao Cancelo obecnie jest poza meczowymi składami, nie gra w Manchesterze City. Przez ostatnie pół roku widzieliśmy go na wypożyczeniu w Bayernie, które całkiem, całkiem może nie wyszło jakoś super, ale też nie było najgorsze, chociaż w pewnym momencie on stracił skład. A co się wydarzyło? No po prostu pospierał on się z Pepem i też troszkę nie pasuje do tej nowej taktyki Pepa Guardioli z tym takim podwieszonym obrońcą na szóstce obok Rodriego. Tam widzimy Johnny'ego Stonesa najczęściej, który akurat jest obecnie kontuzjowany. Joao Cancelo stracił skład w zeszłym sezonie i <laughs> od tego momentu no to jest dla mnie jakaś dziwna sytuacja, że tak dobry obrońca nie gra i przede wszystkim dlaczego on się znalazł w tej liście? No bo tak dobry obrońca nie może nie grać regularnie w piłkę. To jest coś, co się nie może wydarzyć. Dlatego musi on zmienić klub jak najszybciej. Mogę też zdradzić, że ze wszystkich graczy na tej liście nie bez powodu to on jest z najwyższą wartością rynkową, która wynosi 50 milionów euro. No i na jego szczęście wydaje się, że jego ruch akurat powinien się powieść, a mianowicie jest to wypożyczenie do Barcelony, o którym się mówi głośno od 2 tygodni. Tylko wiadomo, jak to z Barcą, zawsze ciężko kogoś ogarnąć. Numer 2. Romelu Lukaku. Ej, Romelu Lukaku. <laughs> Z gościa, który był jednym uważanym, może nie przeze mnie, ale przez wielu za jednym z najlepszych napastników na świecie, do typa, którego nikt nie chce, którego wszyscy odrzucają, którego tam Juve nie chce już, Inter nie chce, gdzie miał on swoje 2 epizody. Co by tu dużo powiedzieć, wszystko zaczęło schodzić w dół od tego transferu w Chelsea, a cała sprawa została zaogniona tylko tym wywiadem, w którym mówił, że tęskni za Interem i chce wrócić do Interu. No i teoretycznie wrócił do Interu na poprzedni sezon w ramach wypożyczenia, ale no nie był to już taki Super strzelec Lukaku, grający też regularnie od deski do deski, jak w tym pierwszym spelu w Interze po transferze w United, ponieważ zagrał on tylko 1675 minut ligowych, gdzie strzelił 10 goli, zanotował 6 asyst. No nawet non-penalty expected goals było lepsze w tym pierwszym, w tym, że tak powiem, ostatnim sezonie Lukaku w Interze. No i tak jak mówiłem, go mało kto chce, obecnie już ma 30 lat, wartość rynkowa 40 milionów euro, gdzie jeszcze jakieś tam 2 lata temu to było około 100 milionów euro. Teraz pytanie, co tu robić, bo Poch nawet ostatnio się wypowiadał, że przekazano mu, iż plan jest taki, by pożegnać się z Romelu Lukaku, tylko no mówię, no kto go weźmie, nie mam pojęcia. Pojawiają się obecnie jakieś pogłoski o wypuszczeniu do Romy i wydaje mi się, że Chelsea no kurczę, musi się pozbyć. Znaczy, czy musi? Bardzo powinna się pozbyć tego balastu i przede wszystkim Lukaku powinien chcieć odejść. Szybko się zakończy ta jego kariera, jeśli on zostanie tak na peryferiach niechciany nigdzie, a wydaje mi się, że to jest taki typ osobowości, który niesamowicie wierzy w swoje umiejętności, aż za bardzo. I nie wierzę, żeby on chciał gdzieś tam być rezerwowym Chelsea po jakimś ewentualnym powrocie do składu już po zamknięciu okna, jeśli nie udałoby się żadnego ruchu dokonać. Także no must sell dla Chelsea. Numer 3. Daniel Podence. Tym razem mam dla was może postać lekko niespodziewaną, mianowicie Daniela Podence'a z Wolves, lewoskrzydłowego portugalskiego, którego pewnie mało kto oczekiwał na tej liście. Czemu ja tutaj dałem Portugalczyka? No bo mam wrażenie, że pomimo tego, że te liczby nie są jakieś porywające w ostatnich 3 sezonach w Wolverhampton, no to kurczę, zwłaszcza w tym ostatnim sezonie to jest chyba jedyny gracz ofensywny, którego mogę w jakikolwiek sposób chwalić za ciągnięcie tej gry, czy nawet chociażby kierowanie tej gry. I wydaje mi się, że Daniel Podence to jest taki gracz, który teoretycznie dużo ma. Ma całkiem niezłe uderzenie, dobry dribbling, jest szybki, zwinny i też nieźle operuje obiema nogami i kurczę, wydaje mi się, że to jest bardzo dobry moment na odejście z Wolves, patrząc na to, że no, grasz od lat w gównianym, nie bójmy się używać tego słowa, ataku, który nie produkuje w żaden sposób goli. Grałeś też pod defensywnymi menedżerami w dużej mierze i wydaje mi się, że to jest taki gościu, który powinien grać właśnie w ofensywnej drużynie, patrząc na to, ile on ma tytułów. Także tutaj nawet transfer gdzieś za granicę, chociażby powrót do Portugalii, do jakiejś Benfiki, Sportingu, cokolwiek. Ruch ukierunkowany pod ofensywę, bo mi się wydaje, że Daniel Podence jest o wiele lepszym graczem niż to widzimy regularnie i To nie jest na pewno ruch, który chce podejmować klub, tak myślę, ale to jest ruch, który ja bym podejmował, jeśli byłbym Danielem Podence. Zwłaszcza, że no tutaj Wolves może bić się utrzymanie. Jest duże prawdopodobieństwo, że jeśli tak ta gra będzie wyglądać, to będą się bić o to utrzymanie do ostatniej kolejki. Też dodatkowo wiem, że Portugalczyk był pokłócony jeszcze z Julenem Lopetegim, zanim on odszedł. Teraz jest Gary O'Neill, ale ja tutaj nie widzę jakiejś mega poprawy stylu na ofensywny co tydzień, pomimo tego dobrego meczu z Manchesterem United, także polecam mu zmienić otoczenie. Numer 4. Harry Maguire. Czy ja muszę mówić coś więcej w kwestii Harry'ego Maguire'a i Manchester United? No, gościu, który wypadł kompletnie od przyjścia Erika ten Haga z jakichkolwiek planów w pierwszym składzie. Gościu, który miał szansę odejść w tym letnim okienku, bo wiemy o proponowanym transferze do West Hamu, gdzie kluby uzgodniły kwotę, to bodajże było 30 albo 35 milionów. Problem był taki, że Harry Maguire nie chciał odejść i nie mógł się dogadać z Manchester United co do payoutu na odejście z klubu, więc krótko mówiąc wybrał on 200 tysięcy funtów tygodniowo za siedzenie na ławie i tyle, tylko jakby to powiedzieć, okej, pieniądze pieniędzmi, ja nie mogę tutaj zabraniać piłkarzowi iść za kasą, w końcu wiemy, jak teraz Arabia Saudyjska operuje i czemu ten rynek tam się tak rozrasta, tylko jest problem tutaj taki, że wydaje mi się, iż West Ham w jakiś sposób by sprostał może tym wymaganiom, może nie 200 tysięcy, ale nie byłby to aż taki zjazd, a spójrzmy prawdzie w oczy. Harry Maguire nie jest respektowany w Manchester United, o czym ja już wielokrotnie mówiłem, czy to przez piłkarzy, czy to przez fanów, czy to przez media. Przyspawany do ławki i nie oszukujmy się, ja tutaj nawet widzę sytuację, gdzie jego ostatnia deska ratunku, czyli Gareth Southgate, zastąpi go Levi'em Colwillem w najbliższych gdzieś tam meczach reprezentacji Anglii. Może nie na tym zgrupowaniu wrześniowym, ale gdzieś za rok powiedzmy. Ja nie wierzę w to, że Harry Maguire dalej będzie utrzymywał się w podstawowej jedenastce siedząc na ławie, także okej, jeśli chcesz wybierać hajs zamiast gry, no to nic nie mogę mówić, ale moim zdaniem on powinien odejść i odejść przede wszystkim dla siebie, by pokazać jeszcze fanom angielskiej piłki, że jest w stanie prezentować dobry poziom, a akurat moim zdaniem West Ham był idealnym miejscem na zaprezentowanie tego. Numer 5. Giovanni Lo Celso.
Giovanni Lo Celso wydawało się, że zostanie już w Villarrealu po tym wypożyczeniu, po tych nawet dwóch sezonach na wypożyczeniu, gdzie to był dość interesujący spell. Tam nawet się zakręcili o półfinał Ligi Mistrzów wtedy. I co by tutaj dużo mówić w kwestii Giovanniego Lo Celso? No, gracz, który moim zdaniem nie pasuje do ligi, gracz, który moim zdaniem jest lepszym piłkarzem niż wielu się wydaje i to jest troszkę może mój taki osobisty wybór, bo wydaje się, że on teraz powinien dostawać troszkę więcej minut za nowym trenerem Ange Postecoglou, pomimo tego, iż Tottenham nie występuje w żadnych pucharach europejskich. Ale kurczę, no dalej mam takie wrażenie, że Liga Angielska to po prostu nie jest środowisko dla Lo Celso, bo to jest gracz, który dobrze się spisywał w innych ligach, czy to w PSG, czy to w Betisie. Nawet na tym wypuszczeniu w Villarrealu, okej, może ten ostatni sezon był taki dość bardzo mieszany, ale no wydaje mi się, że to jest gracz, który powinien poszukać innego po prostu miejsca, żeby pokazać, że jest warty więcej niż 14 milionów euro, na ile go wycenia Transfermarkt, bo moim zdaniem to jest piłkarz, który może mieć o wiele lepsze zapędy, przede wszystkim ofensywne, aniżeli widzimy je regularnie przez ostatnie parę lat. Numer 6. Joachim Andersen. Z listy graczy, które póki co wymieniłem, to jest chyba najbardziej niespodziewane nazwisko. Pytanie, dlaczego dałem Joachima Andersena? Powiem krótko, moim zdaniem jest to piłkarz, który jest gotowy od dawna wejść na o wiele wyższy poziom, który ma fantastyczne atuty, który bardzo dobrze się prezentuje zarówno w obronie, jak i z piłką przy nodze przy wyprowadzaniu jej. I moim zdaniem wiele topowych klubów mogłoby skorzystać na jego usługach. I dlaczego tak bym pchał go do odejścia? Bo moim zdaniem w Crystal Palace grającym defensywnie za Royem Hodgsonem to nie jest jakiś projekt, w którym on moim zdaniem jeszcze może coś udowodnić. To jest idealny moment na odejście. Aż się dziwię, że nikt nie jest jakoś zainteresowany jego usługami mocniej. Może Crystal Palace dało zaporową cenę i nic o tym nie wiemy. To już jest kwestia, której nie poznamy, ale no jest to po prostu moment, moim zdaniem, by wejść na wyższy poziom. Kim Andersen ma teraz 27 lat i można powiedzieć, że jest w takim swoim prime, jeśli chodzi o pozycję środkowego obrońcy. Może to czas, by samemu próbować pchać transfer. Numer 7. Callum Hudson-Odoi.
Callum Hudson-Odoi zdecydowanie zawiódł wielu fanów Chelsea, którzy myśleli, że będzie on ich skrzydłowym młodym talentem na lata. I ta przygoda <laughs> przez ostatnie dwa sezony jest wyjątkowo smutna. To jest ledwo co ponad 1500 minut w ligowych rozgrywkach, zaledwie zarówno w Chelsea, jak i tam w Bayerze Leverkusen zsumowane. Nawet te statystyki ofensywne już nie są takie dobre, zwłaszcza jeśli patrzymy na ostatni sezon w Bayerze Leverkusen, są one, bym powiedział, nawet fatalne. Jedyny taki dobry moment Cho, jaki mogę skojarzyć przez ostatnie 2 lata, to taki krótki bodajże spell chyba w Chelsea gdzieś tam w okolicy świąt on grał tak regularnie, pamiętam, i wtedy właśnie przyszła ta jedna bramka, dwie asysty, też dobre statystyki, dużo gry i no i to było tyle, to jest jedyne, co ja pamiętam. No Callum Hudson-Odoi, no to przede wszystkim piłkarz trapiony przez kontuzję. Może nie jakieś długoterminowe, ale wiele takich małych kontuzji. To jest piłkarz, którego chyba nawet nikt nie chce w Premier League, <laughs> więc kto wie, czy tutaj też nie będzie potrzebny wyjazd za granicę, a może zejście do Championship, może Callum Hudson-Odoi jest takim piłkarzem, który musi przypomnieć wszystkim o sobie. No i przede wszystkim musi chyba zadbać też o swoje zdrowie, by ono pozwalało grać cały sezon regularnie. Ale na pewno jest to czas na odejście z Chelsea, bo no zdecydowanie nie są związane z tym projektem i jeśli dobrze kojarzę, to tak samo jak Romelu Lukaku, nawet nie mają oni wybranych numerów meczowych na ten sezon, co mówi chyba wszystko, <laughs> że jest to czas na odejście. Numer 8. Emil Smith-Rowe. Pamiętam jeszcze, jak jakiś czas temu Emil Smith-Rowe podpisywał nowy kontrakt z Arsenalem i dostał tą słynną dziesiątkę i rzuciłem takie stwierdzenie, że no moim zdaniem, o ile to był bardzo dobry piłkarz wtedy, z mega wysokim potencjałem, to ta dziesiątka była za szybko. No i nawet jeśli kontuzje, bo tu też mamy, tak jak w kwestii Cho, mnóstwo kontuzji jakichś mniejszych, większych, no to chyba ta dziesiątka była za szybko. Problem, jeśli chodzi o Emila Smitha-Rowe, no tak jak powiedziałem, jest zdrowie. To są tylko 132 minuty w poprzednim sezonie. To jest praktycznie nic. I o ile jest to gracz, którego da się odbudować, no bo to tylko jest jeden sezon, spójrzmy na sezon wcześniej, to było 10 goli i 2 asysty w lidze, 33 mecze zagrane. Bardzo dobrze sobie radził przez pewien czas, bym powiedział, najlepszy punkt ofensywy Arsenalu 2 lata temu. Problem jest teraz taki, że Miejsca, w których on gdzieś tam się z reguły znajduje na boisku, czyli powiedzmy lewe skrzydło lub pozycja taka 8 na 10, to są chyba najbardziej okupowane miejsca obecnie w Arsenalu, no bo dziesiątka, no to mamy Odegaarda, mamy Fabio Vieira, który może zagrać na tej pozycji i równie dobrze Trossarda moglibyśmy zobaczyć na tej pozycji. Pozycja numer 8, no to podobnie, no i jeszcze Kai Havertz i tak samo na tej pozycji numer 8 trzech z tych ostatnich graczy, jakich wymieniłem, czyli Trossard, Havertz, Fabio Vieira z ławki, to są osoby, wydaje mi się, przed Smithem Rowem w szeregu. No i tak samo lewe skrzydło, no jest Trossard, jest Martinelli i ja tutaj nie widzę minut. I wydaje mi się, że Mikel Arteta niestety stracił już zaufanie do Smitha Rowe'a. Przykra sprawa, bo mówię, jest to bardzo utalentowany piłkarz. No sugerowałbym odejście, ale jeśli miałbym coś dorzucić, to ze wszystkich graczy wymienionych na liście to nie musi być permanentne pożegnanie się z klubem. To może być wypożyczenie. To jest coś, co bardzo uważam mogłoby wyjść dobrze dla obu stron. No bo nawet jeśli Mikel Arteta gdzieś tam lubił w ostatnich latach rotować, zwłaszcza w tej Lidze Europy, no to Arsenal gra teraz w Champions League. Ja nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, że Mikel Arteta wychodzi rezerwowym składem w Lidze Mistrzów. Sorry, ale to się nie wydarzy. I minuty gdzieś tam zagarniane w Pucharze Anglii czy w Carabao Cup to nie jest wystarczająco dla Emila Smitha-Rowe'a, który no powoli wchodzi w taki wiek, gdzie powinien grać regularnie, tak jak grał regularnie w sezonie 21-22, także najlepszym rozwiązaniem mi się wydaje tutaj akurat by było wypożyczenie na cały sezon. Z mojej strony to będzie tyle w tym odcinku. Dawajcie znać w komentarzach, jacy zawodnicy waszym zdaniem powinni szukać jak najszybszego odejścia z klubu przed zamknięciem się okna transferowego oraz co sądzicie o moich pikach. Tak jak już wspomniałem na początku filmu, jeśli podobał wam się tam materiał, no to pamiętajcie, by zostawić lajka oraz zachęcam do pozostawienia subskrypcji na naszym kanale, plus kliknięcia w dzwoneczek, by być na bieżąco za każdym razem, jak wstawiamy nowe filmy. Dziękuję wszystkim za oglądanie i trzymajcie się cieplutko. Pa pa!